Moja córka uważa, że obecność bogatego ojczyma na uroczystości ukończenia szkoły wystarczy i wolała, żebym nie przychodził, mimo że wie, że ani on, ani jej matka nie pokryją kosztów studiów, a ja wycofałem z tego celu odłożone pieniądze. Zanim zaczniemy, sprawdź, czy jesteś subskrybentem kanału i napisz w komentarzach, skąd nas oglądasz. Przechodzimy do filmu. Zbliżał się dzień ukończenia szkoły przez moją córkę i byłem podekscytowany. Nie tylko dlatego, że było to dla niej ogromne osiągnięcie, ale także dlatego, że dla mnie oznaczało to coś jeszcze większego. Jako samotny ojciec, towarzyszenie jej w drodze do tego celu wydawało mi się osobistym zwycięstwem po tylu latach zmagań i bólu. Nie sposób było nie wspomnieć wszystkiego, co razem przeżyliśmy, zwłaszcza momentu, w którym moje życie wywróciło się do góry nogami. 2 lata temu wróciłem do domu i zastałem moją żonę z innym mężczyzną. W naszym łóżku. To mnie zniszczyło. Nie okazała skruchy. Nie ukrywała się. Wręcz przeciwnie, kiedy próbowałem zrozumieć, co się dzieje, i skonfrontowałem się z tym facetem, stanęła po jego stronie. Doszło nawet do tego, że groziła mi policją, jakbym to ja był winny, że zareagowałem na zdradę. Nie zastanawiałem się długo. Wyrzuciłem ich oboje z domu. To nie był już mój dom, tylko teatr kłamstw. Ale moja była nie poprzestała na tym. Zrobiła wszystko, co mogła, aby przedstawić się jako ofiara przed naszą córką, zniekształcając fakty i ukrywając swoją winę. Byłem zszokowany jej zdolnością do manipulowania rzeczywistością, aby zachować pozory, nawet jeśli oznaczało to emocjonalne zagubienie naszej córki. Nie mogłem milczeć. Powiedziałem córce, co naprawdę się stało, i przez jakiś czas była po mojej stronie. Odsunęła się od matki. Ale z czasem znów się zbliżyła, w końcu była to jej matka. Niedługo po rozstaniu moja była publicznie ogłosiła związek z tym samym mężczyzną. Na początku moja córka nie mogła znieść widoku ich razem. Jednak z upływem miesięcy opór ustąpił miejsca akceptacji. A potem pojawiła się miłość. W przeciwieństwie do mnie, ten facet pochodził z bogatej rodziny. Nigdy nie musiał naprawdę pracować. Ja natomiast jestem hydraulikiem. Codziennie wykonuję ciężką pracę, wracam do domu zmęczony, ale z pewnością, że robię wszystko, aby moja córka miała wszystko, czego potrzebuje. Nigdy nie miałem spadku ani luksusów, ale dzięki ciężkiej pracy udało mi się utrzymać wszystko w porządku, a nawet trochę zaoszczędzić. W międzyczasie moja była przyzwyczajała się do nowego życia z nim. Podróże, drogie prezenty, luksusowe hotele.
Wracają z walizkami pełnymi ubrań i perfum, jakby to wszystko rekompensowało porzucenie. Jakby prezenty zastępowały obecność. I może to zadziałało, bo moja córka wybaczyła im obojgu. Ale to ja byłam przy niej każdego dnia. To ja opłacałam szkołę, pomagałam w zadaniach domowych, gotowałam, robiłam przekąski, wstawałam wcześnie rano, organizowałam urodziny, pakowałam prezenty, nie spałam w nocy, gdy miała gorączkę, i byłam przy niej, gdy potrzebowała się wyżalić. To ja żyłem obok niej, a nie oni. I to mnie dręczy. Widok ich pojawiających się od czasu do czasu z błyszczącymi prezentami i pozujących jako ważne osoby w jej życiu wywołuje we mnie cichą złość.
Ojcostwo to nie to.
Ojcostwo to rutyna, wytrwałość. To bycie przy niej w chwilach zwycięstw, porażek i zwykłych dni. Dlatego kiedy dowiedziałem się o ukończeniu szkoły, poświęciłem się całym sercem, aby ten dzień był niezapomniany. Zabrałem córkę na zakup wymarzonej sukienki, widziałem, jak jej oczy błyszczą w lustrze i poczułem trudną do opisania dumę. To była nasza chwila. Ale 2 dni przed uroczystością zadała mi cios, którego nigdy się nie spodziewałem. Powiedziała, że wolałaby, żebym nie przyszedł. Nie dlatego, że mnie nie kocha, jak twierdziła, ale dlatego, że jej matka i nowy mąż potwierdzili swoją obecność, a ona nie chciała, żeby wszyscy widzieli, że pochodzi z rozbitej rodziny. Powiedziała, że obecność dwóch ojców sprawi, że poczuje się niekomfortowo, że będzie się wstydzić. Próbowałem to zrozumieć. Powiedziałem, że zasługuje na to, żeby tam być. W końcu to ja byłem obecnym ojcem. Ona nalegała. Powiedziała, że będzie jej łatwiej, jeśli się nie pojawię. Zasugerowałem, że skoro to takie skomplikowane, to powinniśmy pojechać tylko ja i jej matka. W końcu to my ją urodziliśmy. Ale ona odmówiła. Powiedziała, że nie chce zranić ojczyma, że to spowoduje problem z jej matką. Z sercem w gardle zapytałem, czy nie zależy jej na tym, żeby mnie zranić. Odpowiedziała, że zrozumiem. Poszła nawet dalej. Powiedziała, że od tej pory jej ojczym będzie odgrywał ważniejszą rolę w jej życiu. Według jej matki znał ważnych ludzi, miał kontakty, które mogłyby pomóc jej w karierze. Zaniemówiłem. Po wszystkim, co zrobiłem. Po każdej nieprzespanej nocy, każdym posiłku zjedzonym w pośpiechu, każdej wizycie u lekarza, każdej poprawionej lekcji.
Po tym, jak byłem jedyną stałą osobą dorosłą w jej życiu, ona mówiła, że mężczyzna, który wkroczył w nasze życie, niszcząc moje małżeństwo, jest teraz bardziej wartościowy ze względu na swoje kontakty. Na tym się nie skończyło. Zwróciła mi nawet uwagę, że nie mam odpowiedniego garnituru na uroczystość, sugerując, że jej ojczym z pewnością zaprezentuje się przed jej przyjaciółmi w znacznie bardziej elegancki sposób. Powiedziała, że będzie wyglądał bardziej odpowiednio, bardziej reprezentacyjnie. Nalegała, żebym po prostu nie szedł. Nawet rano w dniu uroczystości wciąż miałem nadzieję, że zmieni zdanie, że się wycofa, ale tak się nie stało. Widziałem moją byłą i jej męża, jak podjeżdżają pod mój dom, oboje ubrani w stroje wieczorowe, gotowi na ważną chwilę. Stałem tam, patrząc, jak moja córka wychodzi w sukience, którą sam jej kupiłem, nie mówiąc ani słowa. Zanim wsiedli do samochodu, moja była odwróciła się i powiedziała mi, żebym nie brał tego do siebie, jakby pominięcie mnie w jednym z najważniejszych dni w życiu mojej córki było czymś nieistotnym, czymś, co można zignorować. Ta scena utkwiła mi w pamięci jak blizna, która nie chce się zagoić. Przez lata wyobrażałem sobie, jak siedzę na widowni, ze łzami w oczach, klaszcząc, gdy odbiera dyplom. Jednak zostałem sam przed drzwiami domu, milczący, jakby nic mnie to nie dotyczyło. Po ceremonii pojawili się jeszcze z niespodzianką, używanym samochodem. Kiedy go zobaczyła, podskoczyła z radości, obejmując ich oboje, jakby dostała cały świat. Ostrożnie zauważyłem, że nie ma nawet prawa jazdy. Nie była to krytyka. Po prostu uznałem, że warto o tym wspomnieć. Jednak ojczym szybko zbagatelizował sprawę, mówiąc, że nauczy ją jeździć i że sam może jej to pokazać, jakby przekazanie samochodu komuś, kto nie może legalnie prowadzić, było najprostszą rzeczą na świecie. Moja była również uparcie przypomniała mi, w ostrym tonie, że przynajmniej jej mąż może sobie pozwolić na taki prezent, sugerując bardzo wyraźnie, że ja nigdy nie będę w stanie kupić czegoś takiego. A tam, przede mną, moja córka obejmowała go, uśmiechając się, jakby był największym bohaterem jej życia. Później, przeglądając feed w mediach społecznościowych, natknąłem się na jej post z uroczystości ukończenia studiów. Były tam wszystkie zdjęcia, ona w togi, uśmiechnięta na każdym zdjęciu, a obok niej tylko jej matka i ojczym. W podpisie napisała coś w stylu wdzięczność dla osób, które były ze mną od pierwszego dnia.
Wtedy zrozumiałem. Od tego momentu coś się we mnie zmieniło. Nie mogłam już patrzeć na swoją córkę w ten sam sposób. Do tej pory była moją dziewczynką, moją małą, kimś, za kogo oddałabym życie bez wahania. Ale teraz pojawiła się chłód. Dystans, którego wcześniej nie było. Zaczęłam dostrzegać w niej cechy matki i nie były to najlepsze cechy. Widziałam kogoś, kto uczył się wykorzystywać ludzi, wybierać tych, którzy zasługują na uwagę, kierując się wygodą, statusem lub korzyściami. To mnie przerażało. Bolało mnie, że wychowałam ją z troską, szczerością i oddaniem. Zawsze chciałam, żeby była inną, lepszą osobą. A teraz wydawało się, że zmierza w kierunku, którego nie rozpoznawałam. Ona sama to zauważyła. Próbowałem z nią porozmawiać, ale nie potrafiłem. Brakowało mi słów. Podjęła decyzję. Nawet jeśli nieświadomie, była to decyzja, która mnie od niej odsunęła. A wszystko, co nastąpiło potem, tylko pogłębiło tę odległość. Zdecydowałem się podzielić tym w internecie z pewną niechęcią, ale widząc komentarze osób, które rozumieją choćby częściowo to, co czuję, poczułem się zachęcony do dalszego pisania. Pocieszające było uświadomienie sobie, że nie jestem całkowicie sam. Oczywiście nadal opiekuję się córką. Nadal mieszka tutaj, choć dzieli czas między mój dom a dom swojej matki. Opieka nad nią jest dzielona. Nigdy nie ukrywałem przed nią prawdy. Kiedy miała 16 lat, opowiedziałem jej o tym, co zaszło między mną a jej matką. Była wystarczająco dorosła, aby to zrozumieć. Nigdy nie chciałem, aby dorastała nienawidząc swojej matki. Wnioski wyciągnęła sama. Niektórzy pytali mnie, czy rozmawiałem z nią o tym, jak się czuję. Prawda jest taka, że nie. Kiedy powiedziała, że wolałaby, żebym nie przyszedł na jej zakończenie szkoły, dałem jej jasno do zrozumienia, że to mnie boli. Ona o tym wie. Powtarzanie tego samego bólu nic by nie zmieniło. W głębi serca pragnie, żebym udawał, że nic się nie stało, że wszystko jest tak jak dawniej. Ale to niemożliwe. Niektórzy komentowali, że być może moja była po w niej ten zniekształcony obraz mnie. Jest to bardzo prawdopodobne. Ale ona jest już prawie dorosła. I jeśli nawet wiedząc, co zrobiła jej matka, nadal decyduje się podążać tą drogą, niewiele można zrobić. Nie chcę też przeprogramować jej, jak sugerowali niektórzy.
Każdy podąża własną drogą. Wkrótce pójdzie na studia i nasze drogi naturalnie się rozejdą. Nie widzę, jak rozmowa teraz mogłaby zmienić to, co już się utrwaliło. A potem przyszła kolejna niespodzianka. Dzisiaj dowiedziałem się, że wybiera się z moją byłą i jej mężem na wycieczkę, aby świętować swoje 18. urodziny. Wycieczki, plany, uroczystości. I nic mi o tym nie wspomniała. Kiedy zapytałem, odpowiedziała mi sucho. Powiedziała, że to nie moja sprawa. Dodała jeszcze, że skoro kończy 18 lat, nie musi mi już nic tłumaczyć. Ton, chłód, wszystko to było jak cios. Starałem się zachować spokój i tylko stanowczo przypomniałem jej, że nadal jestem jej ojcem. Ale ona spojrzała mi w oczy i wypowiedziała słowa, które zniszczyły mnie w środku, że wolałaby, żebym nie jechał. Nawet podkreśliła, że przynajmniej mama i ojczym zabierają ją na prawdziwą wycieczkę, a nie na jakąś nudną uroczystość. To była ostatnia kropla. Nie odpowiedziałem. Nie miało to sensu. Każde słowo tylko wzbudziłoby więcej urazy. Zobaczyłem moją byłą żonę i jej męża, którzy zaparkowali samochód, a moja córka wsiadła do niego bez pożegnania i odjechała. W tym momencie postanowiłem zakończyć wszelkie próby podtrzymywania tej dyskusji. W jednym ma rację. Ma teraz 18 lat. Moje zobowiązania prawne wygasły. Od teraz wszelkie wsparcie finansowe lub emocjonalne będzie moim wyborem, a ja postanowiłem przestać nalegać na bycie ojcem kogoś, kto nie chce już być moją córką. Zastanawiam się tylko, czy zawsze taka była i po prostu ukrywała to, dopóki nie osiągnęła pełnoletności, czy też ta oziębłość jest czymś nowym. Tak czy inaczej, jestem wyczerpany. Wypełniłem swoją rolę w latach, które miały największe znaczenie. Dzieciństwo, nastoletniość, okres kształtowania się osobowości. Byłbym dumny, mogąc nadal być ojcem, gdyby to jeszcze coś znaczyło. Nie będę jednak błagał o miejsce w życiu kogoś, kto woli pozostać z matką, która zniszczyła naszą rodzinę. Po powrocie z podróży prawie nie pojawiała się w domu. Kiedy w końcu ją spotkałem, poprosiłem o poważną rozmowę. Trzeba było wyłożyć karty na stół. Okazała niecierpliwość, ale zgodziłem się mimo wszystko, musiałem wszystko wyjaśnić. Powiedziałem, że biorąc pod uwagę sposób, w jaki mnie traktowała, nie ma sensu kontynuować jednostronnej relacji. Wyjaśniłem, że nie zamierzam już wykorzystywać funduszu na jej studia. Ta kwota, którą oszczędzałem przez lata pracy, miała mi posłużyć na wcześniejszą emeryturę. To były moje pieniądze.
Nigdy nie należały do niej. Chciałem je wykorzystać dla jej dobra, ale skoro ona nie doceniała mnie, nie miało sensu, żeby doceniała to, co pochodziło ode mnie. Chciałem, żeby zrozumiała, że jej wybory mają konsekwencje. Nie mogłem wycofać się z jej życia, pozwolić jej mnie nie szanować i nadal oczekiwać, że wszystko pozostanie tak jak dotychczas. Dopiero wtedy zdawała się zrozumieć powagę sytuacji. Próbowała argumentować, mówiąc, że to niesprawiedliwe, że te pieniądze w praktyce należą do niej, ponieważ były przeznaczone na studia. Wyjaśniłem jej jednak, że się myli. Ta kwota będzie jej dopiero wtedy, gdy ja zdecyduję się jej ją przekazać. Dopóki jest w moim posiadaniu, należy do mnie. Stała się coraz bardziej zirytowana. Powiedziała, że mnie nienawidzi, że nie może mnie już znieść, że jej ojczym bardziej się o nią troszczy i lepiej ją traktuje. I że podjęła słuszną decyzję, zabierając go na uroczystość ukończenia szkoły. Następnie wyrzuciła z siebie wszystko, co miała w sercu. Powiedziała, że zawsze się mnie wstydziła, że nigdy jej nie rozumiałem, że nie kochałem jej naprawdę, że opiekowałem się nią tylko z obowiązku. W pewnym momencie krzyknęła, że miałaby lepsze życie, gdyby od początku została z matką. Że ojczym jest dla niej lepszym ojcem, ponieważ ma pieniądze i jest hojny. Wysłuchałem tego w milczeniu. Jeśli oczekiwała, że po tym wszystkim nadal dam jej pieniądze na studia, była w błędzie. Te słowa potwierdziły, że moja decyzja była jedyną możliwą. Zachowywała się, jakby miała prawo do tych pieniędzy, jakby nie miało znaczenia, jak traktowała osobę, która je dla niej oszczędzała. Wszystko wskazywało na to, że taki był jej plan – wykorzystać mnie do ostatniego grosza. Powiedziała nawet, że cieszy się z zdrady matki, ponieważ dzięki temu znalazła się u boku kogoś, kto może jej dać więcej, niż ja kiedykolwiek byłbym w stanie. Ironia tej sytuacji sparaliżowała mnie. To było tak, jakby uważała, że wszystko, co dla niej zrobiłem przez te lata, nie miało żadnej wartości. Mogłem jej przypomnieć, że to ten skąpy ojciec opłacił jej szkołę, książki, lekarzy, jedzenie i dach nad głową. Zdałem sobie jednak sprawę, że nie ma sensu przekonywać kogoś, kto już postanowił mnie odrzucić. Powiedziałem jej tylko jasno. Pewnego dnia pożałuje, że wybrała ojca z wyrachowania, ignorując tego, który zawsze był przy niej. Powiedziałem jej, żeby nie liczyła na mnie, jeśli sprawy z matką lub ojczymem się nie ułożą. Nie przejęła się tym.
Powiedziała, że mnie nie potrzebuje, że nie zmieni zdania. W tym momencie coś we mnie pękło. Spojrzałem na nią i powiedziałem wszystko jasno. Powiedziałem, że jestem zmęczony, że zrobiłem wszystko, czego ode mnie oczekiwano i wiele więcej. Że wychowałem ją sam, że karmiłem ją, że byłem przy niej w chorobach, radościach i smutkach. Że nigdy nie wciągałem jej w moje problemy z jej matką. Ale teraz jest dorosła. I jeśli chce niezależności, musi nauczyć się ją zdobywać. Nie miało sensu dalej się obciążać, będąc jedyną osobą, która zachowała tytuł ojca, podczas gdy ona traktowała mnie jak obcego. Znów się wzburzyła. Zapytała, jak zapłaci za studia. Wyznała łamiącym się głosem, że matka nigdy nie odłożyła na to żadnych pieniędzy. A ojczym również dał jasno do zrozumienia, że nie pokryje tego rodzaju wydatków. Kupić używany samochód w porządku. Ale opłacenie lat nauki to zupełnie inna historia. A potem, ze łzami w oczach, wyrzuciła z siebie. A teraz? Co mam zrobić? Moja odpowiedź nie spodobała jej się, ale była jedyną możliwą. Powiedziałem, że jest już dorosła i dlatego nie mam już obowiązku jej utrzymywać. Że może chciałbym jej pomóc, gdyby była między nami wzajemny szacunek i wzajemność. Ale tak nie było. Że powinna zwrócić się do tych dwóch osób, które były dziś dla niej najważniejsze. Że powinna poprosić ich, aby opłacili jej edukację, skoro zawsze traktowali ją jak najważniejszą osobę. Wyraźnie dałem jej do zrozumienia, że nie może traktować mnie jak ciężar, atakować mnie okrutnymi słowami, a jednocześnie domagać się owoców mojej pracy. Jeśli jej matka i ojczym byli tak wspaniali, że oferowali jej prezenty, podróże i dobry wygląd, to niech radzi sobie z nimi. W końcu przyjmowanie pieniędzy od ojca, który ją zawstydza, byłoby niespójne, prawda? Podkreśliłem też, że dla kogoś tak dbającego o wizerunek, pójście na studia za pieniądze zaoszczędzone przez hydraulika nie byłoby zbyt eleganckie. W końcu wróciła do matki. Mimo to nadal wysyłała mi wiadomości, próbując przekonać mnie do zmiany decyzji, ale decyzja była już podjęta. I nie zamierzałem się wycofać. Zastanawiam się nad sprzedażą domu, w którym mieszkałem przez te wszystkie lata. Myślałem o tym już od jakiegoś czasu, a teraz, po wszystkim, co się wydarzyło, wydaje mi się to idealnym momentem. Nie jestem już samotnym ojcem, przynajmniej nie dla kogoś, kto tak łatwo mnie odrzucił. Jest na mnie zła. Mówi, że jestem małostkowy i mściwy.
Być może ma rację. Być może część tego jest rzeczywiście emocjonalną reakcją. Ale to nie zmienia faktu, że nie zamierzam poświęcić swoich lat dla kogoś, kto widzi we mnie tylko przeszkodę między nią a tym, czego pragnie. Oskarża mnie, że nie zależy mi na niej, co nie może być dalsze od prawdy. Dbałem o nią każdego dnia przez ostatnie 18 lat. Wszystko, co zrobiłem, zrobiłem z miłości. Ale zrozumiałem też, że tej miłości nie można używać przeciwko mnie. Że nie mogę zamknąć oczu i zrezygnować ze wszystkiego tylko dlatego, że kiedyś nazwałem ją córką. Nie okazała skruchy, nie przyznała się do błędów, nie poprosiła o przebaczenie. Po prostu nadal wymaga. Smutno jest stracić dziecko. Ale równie smutne jest uświadomienie sobie, że uczucie istniało tylko tak długo, jak długo płynęły pieniądze. Kolejna aktualizacja. Po tym, jak przez jakiś czas ignorowałem jej wiadomości, cisza zadziałała. Ale wkrótce pojawiły się ataki z drugiej strony. Moja była bombardowała mnie SMS-ami i telefonami. Była wściekła, gdy dowiedziała się, że postanowiłem nie płacić już za studia naszej córki. Powiedziała, że chce wyjaśnień. Odpowiedziałem, że nie ma żadnych tajemnic, po prostu nie będę płacił. Podkreśliłem, że przez te wszystkie lata to ja ponosiłem wszystkie koszty. Emocje, obecność, finanse. Pełniłem rolę dwóch osób, podczas gdy ona żyła na koszt nowego męża. Przypomniałem jej, że ten sam mężczyzna pochodzi z bogatej rodziny. Że otwarcie portfela, aby opłacić studia pasierbicy, nie powinno być trudne. Że ma odpowiednie kontakty, idealny wizerunek, środki, które ona i moja córka tak bardzo cenią. Że teraz nadszedł czas, aby wykorzystać je do czegoś naprawdę ważnego. Ale jej reakcja pokazała, że nie tego oczekiwała. Powiedziała, że on nawet oferował jej prezenty i dobra materialne, ale pokrycie większych kosztów, takich jak studia, było poza dyskusją. Według niej uważał, że to mój obowiązek, ponieważ jestem biologicznym ojcem. Śmiałem się w duchu, bo jeśli już mówimy o obowiązkach, to ona też jest biologiczną matką, a jednak nigdy nie wydała ani grosza. Żyje na jego utrzymaniu, nie ma pracy ani własnych dochodów. Ale to już nie jest mój problem. Jeśli wszyscy tam żyją tak, jakby świat był im coś winien, ktoś musi im pokazać, że tak nie jest. Krzyczała przez telefon, kiedy się rozłączyłem. Nie miałem już nic do powiedzenia. I szczerze mówiąc, nie chciałem się już w to angażować. Nowa aktualizacja. Niedługo po rozmowie moja córka pojawiła się w domu, płacząc. Była wstrząśnięta.
Powiedziała między łzami, że matka była stanowcza. Nie zapłaci za studia. Ani grosza. Wyznała również, że ojczym nie chce nawet podpisać żadnej umowy finansowej. Chciała, żebym wziął na siebie tę odpowiedzialność. Poprosiła mnie o pomoc w załatwieniu formalności, żebym przynajmniej był poręczycielem. Odpowiedziałem, że jako hydraulik nie znam się na finansach i wolę nie podpisywać niczego, co mogłoby mi zaszkodzić. Nie mogła się z tym pogodzić. Zaczęła pytać, dlaczego tak utrudniam jej życie, jakbym to ja był winny, że nie ma teraz nikogo, kto mógłby ją wesprzeć. Prawda jest taka, że dla mnie to nie jest trudne. To proste. Wybieram ochronę tego, co osiągnąłem ciężką pracą. Pieniądze, które w przyszłości zapewnią mi spokój na starość. Niektórzy komentowali, że skazuję się na samotność, że moja córka nigdy się mną nie zaopiekuje, że umrę samotny. Jakby oddanie jej wszystkiego gwarantowało mi miłość i obecność. Jakby córka, która jasno dała do zrozumienia, że interesuje ją tylko to, co może ode mnie uzyskać, miała kiedyś zaopiekować się mną z wdzięczności. Szczerze mówiąc, to naiwność. Ci, którzy tak myślą, prawdopodobnie wierzą również w puste obietnice. Jeśli chodzi o moją córkę, to mi przykro. Ale odpowiedź pozostaje taka sama. Dom jest już na sprzedaż. Mam nadzieję, że wkrótce przeprowadzę się do mniejszego mieszkania i zacznę skupiać się na swojej przyszłości. To jest teraz mój cel – zbudować swoją przyszłość w godności i wolności. Aktualizacja. Po kilku miesiącach sprzedałem dom. Jestem już w trakcie przeprowadzki. Nowi właściciele dali mi krótki termin na opuszczenie domu. W tym czasie moja córka próbowała rozpocząć kampanię w internecie, przedstawiając mnie jako ofiarę. Próbowała zmienić historię, manipulować nar. Jednak po otrzymaniu zawiadomienia od mojego prawnika usunęła wszystko, zanim sprawa nabrała charakteru prawnego. Następnie zrobiła to samo z matką i ojczymem. Teraz mieszka z przyjaciółką, ponieważ atmosfera w domu matki jest nie do zniesienia. Kiedy próbowała mnie publicznie zaatakować, przedstawiła mnie jako okrutnego ojca. Ale kiedy skierowała oskarżenia pod adresem matki, powiedziała prawdę. Powiedziała, że była niewierna i to przez nią nie dostała się na studia. Ujawniła również swojego ojczyma, choć z większą ostrożnością. Co ciekawe, tym razem nie skłamała na mój temat. Nie powiedziała, że pieniądze były jej. To, co opublikowała na temat matki i ojczyma, wywołało spore poruszenie, ponieważ jest on osobą znaną. Reakcja była ogromna. Jedyne, co mi przychodzi do głowy, to to, że cieszę się, że nie jestem w to zamieszany. Patrząc z boku, to prawdziwa katastrofa.
Ostatnia aktualizacja. Gdybym miał to podsumować, powiedziałbym, że moja była żona rozwodzi się, a moja córka próbowała cofnąć swoją decyzję. Bezskutecznie. Małżeństwo rozpadło się w wyniku skandali. Rodzina jej męża nie wiedziała o jego zdradach. Kiedy się dowiedzieli, zerwali z nim wszelkie kontakty. Stracił prawie wszystko, co miał. Na szczęście dla niego, mieli podpisany intercyzę. W przeciwnym razie strata byłaby jeszcze większa. Teraz moja była żona i córka ledwo mogą na siebie patrzeć. Córka obwinia ją za to, że nie oszczędzała na swoją przyszłość. A była żona obwinia ją za to, że ujawniła ją w mediach społecznościowych, niszcząc jej małżeństwo. Obie nadal obwiniają mnie, jak zawsze, za to, że nie ustąpiłem. Nic nowego. Podczas ich rozwodu pojawiły się plotki o zdradach obu stron. Było to publiczne pranie brudów. W tej sytuacji moja córka próbowała zbliżyć się do mnie. Wysyłała mi wiadomości, mówiąc, że teraz wie, jaką ma matkę. Że żałuje, że zdecydowała się z nią zostać. Że przyznaje się do błędu. Użyła nawet obraźliwego określenia w stosunku do swojego ojczyma, co tylko pokazuje, jak zmienia strony w zależności od interesu. Jej lojalność wydaje się zmieniać jak liście na wietrze. Nie daje się zwieść. Wydaje się zdesperowana, by zdobyć pieniądze. Ale tych pieniędzy już nie ma. Nie zamierzam płacić komuś za udawanie miłości. Nie zamierzam nagradzać niewdzięczności. To, co postanowiła zrobić, miało konsekwencje. I tym razem nie ma odwrotu.